Gościem dwudziestu czterech pytań jest Marek Balt, europoseł Nowej Lewicy, który połączył się z nami z Parlamentu Europejskiego, ze Strasburga, tak? Panie pośle, dzień dobry.
Z Brukseli, z Brukseli.
Z Brukseli.
Dzień dobry, witam panią redaktor, witam radiosłuchaczy.
Pan jest w Brukseli dzisiaj.
Tak, tak.
Panie pośle, chciałam pana spytać o skandal korupcyjny, który wstrząsnął no, pana frakcją, prawda? No bo pani Ewa Kaili, która wiceprzewodnicząca Parlamentu Europejskiego, która została pozbawiona stanowisk i zdaje się trafiła do aresztu, to jest przedstawicielka pana frakcji. Co tam się w pana frakcji mówi o tej historii? Czy w ogóle się coś mówi, czy też udaje się, że nie ma sprawy?
No panie redaktor, oczywiście, że się mówi. Jesteśmy wstrząśnięci, nie tylko frakcja, ale cały parlament jest wstrząśnięty tą całą sytuacją. Um, I w naszej frakcji jasno mówimy, że nie ma zgody na takie działania. Pani Kaili została bardzo szybko usunięta z naszej frakcji. Głosowaliśmy za usunięciem ją z funkcji wiceprzewodniczącej parlamentu. Um, Wszystkie osoby, które mogły być powiązane z tą sprawą, zostały poproszone o zawieszenie współpracy i zawieszenie swoich działań przy, no, przy tych obowiązkach, które obecnie posiadają, do wyjaśnienia sprawy. No i grupa zadeklarowała pełną współpracę ze służbami w celu wyjaśnienia tej sprawy. Potrzebujemy mieć jasność, dlaczego tak się stało, czemu do tego doszło i na jakie procedury zawiodły, że taka sytuacja miała miejsce. Absolutnie nie ma zgody na takie działania. Nasza frakcja będzie przeciwdziałać takim działaniom.
Gdy przewodnicząca Parlamentu Europejskiego powiedziała, że Parlament Europejski został zaatakowany, to tak sobie pomyślałam, że ktoś tutaj chyba jednak usiłuje dać do zrozumienia, że wina leży gdzie indziej, a nie po stronie tych, którzy wyciągali ręce po pieniądze.
Panie redaktor, jeśli w grę wchodzi jakieś państwo, to przyzna pani, że państwo nie działa poprzez, nie wiem, jakiś tam zenków w cudzysłowie z poczty, tylko przez służby specjalne.
Mhm.
A jeśli służby specjalne, jeśli słyszymy, że to miało zakres kilku krajów, no to, to może być, no może być po prostu jakaś działalność, która ma oprócz tego korupcyjnego podtekstu, może mieć również inny podtekst, podtekst polityczny. Nie wykluczamy żadnych możliwości. Ja nie jestem ekspertem od służb specjalnych, ale słyszymy wiele razy o tym, że na przykład rosyjskie służby specjalne, Rosja może budować również siatkę wpływu w Europie i na całym świecie, przez którą próbuje wpływać na państwa, na organizacje i wywierać naciski, żeby uzyskać poparcie.
I w mojej ocenie to jest równoznaczne z atakiem, tak? Jeśli państwo atakuje poprzez służby specjalne jakiś organ władzy w innym miejscu, no to, to jest to jakiś atak, jakiegoś rodzaju atak, choćby na to, żeby skompromitować tą instytucję i żeby ją osłabić.
No ale na koniec to jest osoba, która jest gotowa współpracować z tymi służbami, która pobiera pieniądze i tam chowa je gdzieś tam w składziku czy pod łóżkiem.
No zawsze w jakimś, zawsze w każdej instytucji znajdzie się jakaś czarna owca. Każdy łańcuch jest na tyle silny, na ile silne jest najsłabsze ogniwo. Takie sytuacje korupcyjne zdarzają się w każdym kraju. Słyszeliśmy o takich sytuacjach i w Senacie, czyli w Izbie Reprezentantów Stanów Zjednoczonych, i słyszeliśmy w różnych krajach, a i nawet w naszym kraju też zdarzają się takie sytuacje. Przypomnę sprawę jednej posłanki Platformy Obywatelskiej, która została nagrana, jak bierze łapówkę wręczaną przez agenta Tomka ze służb specjalnych, który ją najpierw uwiódł, żeby jej później wręczyć łapówkę, a później ten agent został posłem jednej z partii, a później został oskarżony o e, przywłaszczenie czy kradzież tam pięćdziesięciu milionów złotych. No więc, panie redaktor, takie rzeczy się dzieją w różnych miejscach. Dobrze, żeby procedury i żeby były procedury i żebyśmy odpowiednio reagowali na tę sytuację.
No ale to muszę powiedzieć, że nie napawa mnie pan optymizmem przed świętami, bo wspomniana posłanka została, bo została uniewinniona.
Ale czemu? No przecież została sprawa złapana.
Zosta, została właśnie złapana na gorącym uczynku. Sąd uznał, że łapówkę wzięła, ale ją uniewinnił i to mnie martwi. Bo to jest tylko zachęta dla innych.
No panie redaktor, panie redaktor, panie redaktor, e, jeśli służby chcą kogoś skompromitować i wciągnąć w jakąś sytuację, to proszę mi wierzyć, że nikt nie ma szans e, e, na to, żeby wyjść z takiej sytuacji. E, I sąd najprawdopodobniej uznał, że służby przekroczyły swoje uprawnienia, bo wie pani, co innego jest kogoś złapać, jak robi jakieś deale i, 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 i bierze łapówki, a co innego jest przekonywać, żeby wziął, uwieść go, e, zakochać go w sobie, a później mu wręczyć łapówkę i to nagrać. No, dla mnie to jednak nie jest równoznaczne z tym, żeby kogoś złapać na tym, jak sobie przekazuje pieniądze z rąk do rąk za zrealizowanie jakiejś rzeczy.
No to jest ta romantyczna wersja, w którą właśnie, której dał wiarę sąd. Panie pośle, chciałam pana spytać o to, co słychać z naszym K P O, dlatego że w Zdaje mi się, to właśnie wasza frakcja raz, że domagała się tak ostro, stała za tym, żeby Polska nie dostawała pieniędzy, dopóki tam nie, nie zmieni tam tych, z tych ustaw sądowych i tak dalej, i tak dalej. No ale teraz podobno już uważacie, że te pieniądze będą. A jaka jest pana ocena?
Panie redaktor, no nie jest dobrze, że tak powiem.
Nie jest dobrze.
Nie jest dobrze, ponieważ polski premier przyjechał do Brukseli na negocjacje, wynegocjował jakieś zmiany, po czym się okazało, że nie miał kompetencji do negocjowania. Nie miał mandatu negocjacyjnego, bo wrócił do kraju, przygotował ustawę, złożył do polskiego parlamentu, wezwał opozycję do głosowania bez zmian, po czym się okazało, że nie ma poparcia we własnym zapleczu, nie ma większości w swoim zapleczu i nawet prezydent powiedział, no pasara, nie podpiszę tej ustawy, więc no, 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 no oczywiście można powiedzieć, że wyraził nie, niezadowolenie, ale tłumacząc to na język zrozumiały, no to w taki sposób wyraził niezadowolenie, że powiedział, że tego nie podpisze, więc premier nie tylko potrzebuje wsparcia w Brukseli, ale potrzebuje wsparcia być może opozycji do odrzucenia weta prezydenckiego.
Tak nie powiedział, ale wyraził niezadowolenie.
No najpierw jeśli w ogóle jeszcze potrzebuje opozycji do tego, żeby zagłosowała, no i dała głosy w zamian za pana Ziobrę, który też powiedział, że absolutnie nie zgodzi się na, takie, na taką ustawę.
No i co? I opozycja zagłosuje za, czy nie zagłosuje?
Więc,
Na przykład Nowa Lewica.
no ale za czym? Bo jeszcze nie ma ustawy, ale, ale nie ma ustawy, bo premier wycofał tą ustawę, więc jeszcze nie wiemy, za czym mamy zagłosować. My zagłosujemy za ustawą, która będzie zawierała elementy prawa, które będą, do, które doprowadzą do tego, że Polska będzie oceniana jako kraj praworządny. Poprzednio już mówiłem, przy poprzedniej ustawie apelowałem do większości rządzącej, żeby przyjęła lewicowe poprawki. Jeśli lewicowe poprawki byłyby przyjęte, lewica pewnie poparłaby taką ustawę i tu w Parlamencie Europejskim byśmy no, głośno mówili o tym, że ustawa spełnia wszystkie wymogi i żądali jak najszybciej przekazania środków do Polski. A w tym wypadku, kiedy prawica odrzuciła wszystkie poprawki lewicy, no to prawica wzięła na siebie odpowiedzialność za to, żeby dobrze przygotować prawo w Polsce. No i niestety zawiodła.
No ale co będzie teraz? Bo pan mówi o przeszłości, a ja pytam o przyszłość.
No, no ja bym, no dobrze, pani redaktor, ja mogę odpowiedzieć na pani pytanie, jeśli będę wiedział, co zrobi rząd. Czy złoży jakąś ustawę, czy dokona zmian w tej ustawie, No, chciałbym po prostu, żeby coś odpowiedzieć, to muszę mieć fakty. No nie mogę trochę wróżyć z, ze szklanej kuli, bo dzisiaj to trochę tak wygląda. Sam premier nie jest pewny, co złoży do Sejmu.
No ale czy myśli pan, że gdyby ten projekt, który już pojawił się w przestrzeni medialnej w każdym razie i, i trafił na chwilę do Sejmu, po czym został wycofany, gdyby ten projekt trafił na posiedzenie Sejmu, to Lewica by go poparła, czy by go nie poparła?
Panie redaktor, ja myślę, że w ogóle tworzenie prawa powinno wyglądać trochę inaczej. Najpierw powinien premier zbudować większość w swojej grupie politycznej. Później poszu- powinien poszukać wsparcia w opozycji, przegłosować projekt, mieć ten projekt podpisany, taki, który byłby dobry i wtedy rozmawiać z Komisją Europejską. A dzisiaj to trochę wygląda tak, jak
To wtedy to już by nie było o czym rozmawiać z Komisją Europejską, bo Komisja Europejska trochę, można powiedzieć, wzięła rząd pod but i zaczęła dyktować pewne rzeczy.
no wie pani, gdyby polski rząd miał ustalone, gdyby to była polska pozycja, a nie PiSu pozycja, to komisja nie miałaby nic do gadania. My potrzebujemy polskiej pozycji w sprawie e, przepisów prawa, bo prawo nie jest dla PiSu, nie jest dla, tylko dla wyborców PiSu, polskiej, czyli, czyli włącznie z opozycją, ponieważ prawo jest dla wszystkich Polaków, nie tylko dla e, wyborców PiSu i nie tylko dla polityków PiSu.
Ale polskiej to znaczy jakiej? Opozycji?
Więc jeśli by to była polska pozycja, widzimy dzisiaj, że e, sprawiedliwość, wymiar sprawiedliwości nie jest w najlepszej kondycji, o czym mówił niedawno nawet sam e, pan premier Morawiecki. Mówił, że przez te siedem lat reformy ta sprawiedliwość została, czy no, wymiar sprawiedliwości został no, zdemolowany i potrzeba głębokich zmian. Więc tak naprawdę, żeby tych głębokich zmian dokonać, potrzebna jest polska pozycja. I tutaj rząd powinien wznieść się ponad swoje jakieś oczekiwania i dogadać się z opozycją na zbudowanie sprawiedliwości, która będzie dobra dla wszystkich Polaków. Wtedy Komisja Europejska nie będzie miała nic do gadania, bo to my tutaj będziemy trzęśli tą komisją, żeby po prostu <laughs> dała pieniądze do Polski.
To się okaże. To się okaże, czy komisja by nie miała nic do gadania. Bardzo dziękuję, panie pośle, za tę rozmowę. Moim gościem był pan Marek Balt, europoseł Nowej Lewicy.
Dziękuję uprzejmie.